Ze wszystkiego. I rękawice, i wszystko.
Tak jest. Czyli tak. Czyli tak. <laughs> Kasia jest zła, ale...
Ale nie wiem, czy...
Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Jestem zmęczony po weselu. A Kasia była razem dzisiaj z Miłoszem na jakimś... 3 maja dzisiaj jest.
Nie nagrywaj, tylko mnie pomóż.
Dobra, a ten idzie na rower.
No więc pomóż mi, no.
Dobra, a ten mi Kasia opierdziela, że są jakieś stare garnki, moje torby i tak dalej. Dobra, idę. Nie możesz znaleźć samochodu? A szukałeś go?
No.
Tak?
No gdzie jest?
Na pewno go szukałeś? Marcel mówi, że słabo to widzi, bo okazuje się, że
Troszeczkę mały.
rower jest za mały, że Marcel urósł.
Dobra. Pompujemy.
Nie no, może jeszcze nie będzie tak tragedia. Nie no, jest trochę. Co, napompowane jest?
Nie.
O kurczę, czekaj.
Tak, poczekaj. Bo palcami powinno się chyba.
Nie no, albo idź po klucz i podwyższymy siodełko. No weź, no bo masz za...
Nie.
No weź przejedź się.
No.
Nie no, masz za mały ten rower. Siodełko chociaż wyżej, żeby... A przy stacjach z rowerami nie ma kluczy? Jak to? Wiesz o co chodzi? Weź mnie Tomek nagraj, już tam, już leci. Dobra. Tylko trzymaj kamerę. Piłeś coś w weekend?
Ja piłem?
No, ja tak.
Ja codziennie piję, słuchaj.
<laughs> Codziennie.
Ja codziennie piję, tak wiesz.
I przyszedłem na skatepark, akurat teraz już są ludzie, bo jeszcze pół godziny temu nikogo nie było. Myślałem, że będzie Miłosz. Był Miłosz na tym skateparku. I robię jednocześnie sobie właśnie ten live'a na TikToku i wszyscy mnie chwalą za to, gdzie wystąpiłem i jak wystąpiłem. Ostatnio jak byliśmy we Wrocławiu, to Marcel znalazł w samochodzie rakietkę tenisową. Jak mu się nudziło, to właśnie zaczął sobie podbijać. Witajcie w nowym pięknym dniu. Dzisiaj walczę, ale nie walczę na treningu, tylko walczę z samym sobą. Po prostu jestem załamany po gali. Miałem dylemat, czy przychodzić na trening, czy też nie, ale mówię, chociaż może, nie wiem, tutaj mamy Przemka, może z Przemkiem, on będzie delikatny dla mnie. Coś, żeby się poruszać. Tydzień nie trenowałem, a od soboty po prostu dzisiaj jest, nagrywam, to jest czwartek i po prostu naprawdę fatalnie się czuję psychicznie po tym wszystkim, co mnie spotkało. Siedzę sobie za 40 minut na ławeczce, trening zakończony, w ogóle myślami byłem gdzie indziej. Przerwałem go w zasadzie, czy tam, dobra, mało co uczestniczyłem. Ja dzisiaj rano sobie patrzyłem, co to jest jakieś tam załamanie nerwowe, albo jak się nazywa, albo jak to, czekaj, co to było, nie nerwica czy coś. Jeszcze nie jest tak źle, ale kryzys mam związany właśnie z galą, z tym wszystkim, co się wydarzyło. Jak to wyglądało, no po prostu nie potrafię dojść do siebie. Już wiem, o co ci chodzi, Miłosz.
No.
Pylenie.
No.
Bo jest ten, koszona jest trawa. Ja, Miłosz i ja. To czekaj, ja może pójdę z tobą, tak czy nie?
Syniu! Siema!
Z kim ty gadasz?
Syniu!
Kto?
Syniu!
Jakieś dzieciaki zaczepiasz?
A to jest mój kolega.
A ten tutaj.
Tak,
Ty faktycznie. Zobacz. Chciałbym, żeby chłopcy... Ach, kurde. Prawie mi teraz łzy poleciały. Jak sobie myślę o tej... Nie mogę mówić. W pracy miałem takie nówki patelnie. Przyniosłem je i kurczę, jest duża, ciężka, znaczy nie jest duża, ale czuć, że jest ciężka. Więc tutaj, ale ładnie trzyma ciepło dookoła. Ale ładnie trzyma ciepło, ekstra. Zobacz, robię sos, tam jest mięso, ale oj, nawet kluska jakaś została. I dodam do tego, nie no, chyba dobry jest ten rosół jeszcze. Chyba <laughs> nie muszę sprawdzić. Dobra, jest okej. Widzisz, jedzonko zrobione, kopytka z sosem i mięsem. O, ale mi się ciężko idzie na trening. Mam nowe buty. Założyłem je, z palcem mi drętwieją. Wiedziałem, że jak przyjadę tutaj, to Sławek będzie się ze mnie nabijał. Wiedziałem, że tak będzie. Miałem nie przyjeżdżać. Ale co, zła? Co? Sławek! No, ten, następny.
Co tam się stało?
Tak? Fajnie tak się śmiać ze mnie?
Nie, nie śmieję się tak, tylko się pytam.
Co? No śmiejesz się, ze mnie się nabijasz.
Nie, nie.
Jak to się stało?
Taki ryk, kurde.
A co, zły był ring?
Czekał. Ryk był zły, kurde.
No nie mów, że był zły. O, perła.
Moje 25 zł.
Mam ci oddać ile? 25?
No wziąłem lepszy.
A to był lepszy?
No był chyba, znaczy tak w opisie było, że jest lepszy, że możesz...
A to są, ja nawet nie wiedziałem. Są dwa...
Były dwa, że jeden chyba masz 48 godzin, a drugi 72. Nie, 7 dni.
Chłopaki teraz, nie no super.
Na tym miałeś walczyć.
Sławuś, a ty przestałeś mnie oglądać na Instagramie? Co? Dlaczego? Czym to jest spowodowane? Nie, to jest chyba... No i muszę jako narrator dograć dźwięk. Poszliśmy razem z Miłoszem i daliśmy, jest u nas hala duża, gdzie tam nie wiem ile będzie, z 400-500 osób z Ukrainy. No i przynieśliśmy z Miłoszem plecak, ten plecak prawie nówka i coś tam jeszcze dodaliśmy. Hulajnogę. Zanieśliśmy starą hulajnogę, także dzieci z Ukrainy dostały. No i między innymi pokazuję Miłoszowi, gdzie to jest i był zdziwiony, że tyle jest po prostu osób. O, jeszcze jest fiszka, także jeszcze daliśmy fiszkę. Dobra, niestety od nas zawodnik dostał prosto w sam środek. Wszedłem do Marcela się pobawić troszeczkę na plac zabaw. I mówię mu, że to mi się kojarzy z...
Jeden? No dobra, okej. Zaczyna mi się znowu już chyba przewód psuć od dźwięku. Family Frost to była firma, która sprzedawała lody z samochodów, czyli jeździli po osiedlach, tak jak tutaj przykładowo gdzieś tam, no nie? Podjeżdżali pod osiedle i właśnie taki dźwięk wydawały te samochody, no nie? Taki, wiesz, sygnał. To był znak rozpoznawczy. No i na przykład dzieci zbierały się z podwórka i leciały do tego samochodu, żeby kupić lody. Po prostu samochód podjeżdżał z lodami, można było kupić, rozumiesz? W ten sposób. Ale firma już nie jest chyba na rynku polskim. Wycieczka rowerowo-hulajnogowa z Kasią. Kasia jest na rowerze, ja wziąłem hulajnogę i zaprosiłem Kasię do McDonalda. McDonald jest nieczynny. Po czym Kasia pierwszy raz wsiadła na hulajnogę i sprawdziła, jak się jeździ. Mówi, że elegancko, zaskoczona jest, że tak łatwo i szybko można poruszać się. Fajna była przed chwilą akcja. Szkoda, że na jakiś filmik sobie nie zostawiłem. Kurczę, wziąłem tak, miałem napój i miałem też oranżadę, no nie? I mówię, wsypę sobie tutaj i wziąłem to i wyrzuciłem. Specjalnie oczywiście wyrzuciłem tutaj. A Kasia na mnie, co? Co? Kurczę, mogłem tą reakcję zostawić sobie. Ale może za rok zrobimy coś takiego. Zapomnisz. Widziałaś mnie, żebym kiedykolwiek wyrzucił papierek? No to dlaczego tak zareagowałaś? <laughs> I jeszcze robimy razem z Kasią tiramisu, czyli ja robię tiramisu, a Kasia przygotowuje grilla, karczyk i tak dalej. Tiramisu to jest ciasto włoskie. Nie wiem, co się nagrało wcześniej. Risotto. <laughs> Jakie risotto? Tiramisu. Tiramisu, ciasto.
Czekaj. No bo tam banan leży.
A, Kasia zwraca uwagę właśnie na takie rzeczy.
Czarny.
Dobra, niech będzie ten banan. I teraz kakałkiem posypę.
Nie już go.
To jest kakao naturalne, bo samo ciasto tiramisu i tak jest samo sobie słodziutkie. I to jest dwie warstwy tak było. Wcześniej też jest posypane kakao. A tutaj na wierzchu, żeby to ładnie wyglądało.